czternastu zawodników przyjechało do, do Centrum Szkolenia Polskiego Związku Tenisa Stołowego. Mieliśmy dużo tych jednostek treningowych, bo zaczęliśmy od poniedziałku trzy jednostki treningowe, później we wtorek trzy, później w środę była jedna jednostka treningowa, później dwie i kończyliśmy dzisiaj, czyli jesteśmy, mówimy o piątku, jedną jednostką treningową. Dużo było gier kontrolnych, staraliśmy się skupiać na małych tak zwanych grach, czyli serwis, odbiór, atak trzeciej piłki i poprawa techniki poszczególnych uderzeń. Ten akurat tydzień jako cel mieliśmy skupić się właśnie nad takimi małymi rzeczami, czyli serwis, odbiór serwisu, atak pierwszego tempa i na technikę poszczególnych uderzeń oraz duża ilość gier kontrolnych. Zawodnicy, jeżeli chodzi już tu mówimy o juniorach, naprawdę co mnie od samego początku tak pozytywnie zaskoczyło, to jest to właśnie ich świadomość, ich determinacja, ich dorosłość, dojrzałość taka nie też życiowa, ale też taka sportowa, bo to jest bardzo ważne, żeby, żeby zrozumieć, co się robi, po co się robi i to cały czas staramy się wpajać tym młodszym zawodnikom, że jak przychodzi się na trening, to jest, daje się sto procent i trening nie kończy się na sali, ale cały czas jest jakby myślimy o następ-, następnej nocy treningowej, myślimy nad tym, co poprawić i co, co ulepszyć, żeby, żeby było lepiej pod względem pracy na treningu, także no, trzeba, trzeba tych zawodników pochwalić i docenić ich, ich wkład pracy. No, myślę, że cały czas idziemy, idziemy do przodu. Ja spotkałem się pierwszy raz z tą grupą w okresie wakacyjnym i przez ten, przez ten okres tej pandemii, czyli trudny okres, myślę, że zawodnicy podnieśli swój poziom sportowy, popracowali nad tymi elementami, które, które były jeszcze do dopracowania. Czyli